Zaraz zobaczymy, jak wygląda proces powstawania wina musującego. Czy uważacie, że te dwie butelki wyglądają ładnie i zachęcająco do picia? Wino jest klarowne, ma piękny kolor, aż chce się je wypić. Spójrzcie, to jest rocznik 2022 rok, więc leżakowało już 2 lata. Widzicie? Wino jest klarowne, ma piękny kolor. To też jest rocznik 2022 rok, to wino z bananów. Widzicie, na dnie butelki jest osad. Ale czy ktoś z Was wie, że to klarowne wino właśnie przechodzi proces powstawania wina musującego? Przyniosłam Wam to, żeby pokazać, że w tej butelce powstało wino musujące, butelka jest napęczniała. Teraz jest naprawdę napęczniała, nie da się jej wcisnąć, widzicie? Dno butelki aż się wypchnęło na zewnątrz. Leżakowaliśmy to przez 2 lata, więc zamiast mieć takie klarowne, apetyczne wino jak to, powstało wino musujące. Zaraz zobaczymy, jak wygląda proces powstawania wina musującego. Widzicie, powstało wino musujące, prawda? Widzicie, to właśnie jest wino musujące, wygląda tak, prawda? Kiedy otwieramy butelkę, pojawia się ciśnienie, które wypycha kurz i osad do góry. Jeśli czy wino musujące jest smaczne? Tak, jest pyszne i apetyczne. Zaraz je nalejemy i zobaczymy, jak wygląda. Czy wygląda na coś zdatnego do picia? To jest wino musujące, a butelka była już 2 razy zmieniana, więc osadu nie ma zbyt dużo, właściwie prawie wcale go nie ma. Jeśli pytasz, czy można je pić, tak, można, śmiało można pić. W przypadku win musujących, kiedy je otwieramy, osad zwykle się unosi. Widzicie, to jest właśnie wino musujące, czyli sparkling wine. Kiedy otwieramy butelkę, powietrze powoli się unosi i wypycha osad oraz kurz do góry. Stopniowo podnosi się osad i kurz, więc wino nie będzie całkowicie klarowne. W przypadku wina musującego, zamiast pić piękne, przejrzyste wino, po chwili od otwarcia zobaczycie, że osad zaczyna się unosić, widzicie. Teraz spójrzmy na butelkę, którą leżakowaliśmy, ale nie powstało w niej wino musujące. Zobaczcie, wino jest całkowicie klarowne, prawda? Na dnie butelki nie ma żadnego osadu.
W etapie unieruchamiania drożdży dodałam potasowy metabisulfit, widzicie? Dzięki temu uzyskaliśmy tak klarowne wino. Podczas rozlewania wina do butelek dodałam również potasowy sorbinian. Potasowy sorbinian to środek, który zabija drożdże, nie pozwala im ponownie zacząć pracować. Dzięki temu otrzymujemy tak klarowny napój. Zaraz otworzymy butelkę i zobaczycie, że nie będzie żadnego wypychania powietrza do góry. Wino pozostanie pięknie klarowne. Wygląda apetycznie, prawda? Jest tak klarowne jak szkło, jak kryształ. To dlatego, że podczas unieruchamiania drożdży dodałam potasowy metabisulfit, a przy rozlewaniu do butelek potasowy sorbinian. Dzięki temu otrzymujemy tak klarowne białe wino. Zobaczcie, po otwarciu nie ma żadnego ciśnienia powietrza, prawda? W przeciwieństwie do tej butelki, którą otworzyłam już jakiś czas temu, po około 5 do 10 minutach zaczyna się powoli unosić warstwa powietrza, widzicie? Powoli podnosi się osad i pył, porównajcie, różnica w klarowności jest wyraźna. W tej butelce dodałam potasowy sorbinian podczas rozlewania wina do butelek, a w tej drugiej nie dodałam nic, chciałam Wam pokazać różnicę. To porównanie pomiędzy winem musującym a klarownym winem białym, wszystko zależy od preferencji. Grupa przyjaciół również.